Witam Was serdecznie na moim kolejnym filmie. Dzisiaj rozpakujemy sobie kolejny produkt od firmy SilentiumPC Fortis H E dwanaście dwadzieścia pięć. Także znany już Wam bardzo dobrze i ceniony przez wielu użytkowników cooler. Ja będę później go testował troszkę w inny sposób, jak do tej pory widzieliście, czyli konfiguracja push-pull i również użyję różnych wentylatorów. Zapraszam Was również na stronę Facebooka SilentiumPC, także linka znajdziecie w opisie. Zapraszam Was na, oczywiście na moją stronę Facebooka i na moje forum, tam gdzie firma SilentiumPC ma swojego eksperta i z chęcią odpowie Wam on na, e, Wasze pytania. Także wszystkie linki znajdziecie w opisie tego filmu. A teraz zabierajmy się już za rozpakowanie naszego coolera. Drodzy Państwo, jak zwykle zobaczymy sobie, co mamy z ciekawszych rzeczy na samym opakowaniu. E, powiem Wam na samym początku, co oznaczają te symbole H E dwanaście dwadzieścia pięć. H E, czyli bardzo wysoka wydajność, czyli high efficiency. dwanaście to jest użyty wentylator dwunastocentymetrowy i dwadzieścia pięć, czyli tak naprawdę ta ostatnia cyferka pięć, to jest ilość rurek cieplnych. Akurat one mają bezpośredni kontakt tutaj z naszym procesorem. Mamy również nagrodę przyznaną przez portal P C Format za najlepszą jakość. E, zerknijmy teraz sobie na kompatybilność z podstawkami Intela od siedem siedem pięć poczynając poprzez jedenaście pięćdziesiąt pięć, jedenaście pięćdziesiąt sześć, jedenaście pięćdziesiąt oczywiście również, trzynaście sześćdziesiąt sześć i A M D zaczynając od K osiem, A M dwa plus, A M dwa, A M trzy i A M trzy plus. Także tak wygląda, jeżeli chodzi o kompatybilność. Obroty wentylatora tysiąc pięćset maksymalne, ale do tego przejdziemy sobie tutaj za chwilę. E, mamy tak, wymiary sto trzydzieści jeden na sto trzy na sto pięćdziesiąt trzy, czyli sto pięćdziesiąt trzy to jest wysokość, także to wejdzie praktycznie do każdej obudowy. Waga osiemset pięćdziesiąt osiem gram, dwanaście woltów zasilanie, z ciekawszych rzeczy dalej, e, głośność dziewięć sześć do dwudziestu jeden decybeli, obroty wentylatorów od siedmiuset do tysiąca pięciuset, pięćdziesiąt tysięcy godzin czas żywotności, czyli żywotność wentylatorów, czteropinowe podłączenie, tak abyśmy mogli regulować je spod poziomu biosu i dwa lata gwarancji. E, z tyłu mamy instrukcję obsługi, jak zamontować nasz cooler na danych podstawkach i to, co mamy oczywiście, jakie akcesoria mamy dołączone razem z coolerem. Także tak wygląda, jeżeli chodzi o samo opakowanie, a teraz oczywiście zajrzymy sobie do środka. Także otwórzmy pudełko. Na samym początku mamy akcesoria. Otwórzmy sobie je. Zobaczmy, co tutaj jest. Mamy backplate, to jest backplate uniwersalny pod A M D i pod Intela, jak widzę. Mamy oczywiście elementy montażowe.
Mamy pastę dołączoną w tubce, słuchajcie, tu będzie, ja wiem ile, jeden, półtora grama, czyli półtora grama pasty. Mamy takie podkładki gumowe antywibracyjne, oczywiście mamy tutaj gumowe takie kołki do montażu naszych wentylatorów. Mamy tutaj ich tyle, abyśmy mogli zamontować te wentylatory w konfiguracji push-pull i oczywiście śrubki montażowe ze sprężynkami, tak abyśmy mogli ten nasz cooler zamontować sobie na naszej płycie, na naszym procesorze. Także tyle, jeżeli chodzi o akcesoria. I teraz zobaczmy sobie, co mamy w samym opakowaniu. Tutaj wszystko jest zapakowane w taką, taki ochronny plastik, także zdejmijmy sobie go. Wentylator musimy sobie sami zamontować, ale bardzo prosta sprawa, ponieważ tutaj te kołki używamy, także naprawdę nie stwarza to problemów. Słuchajcie, co mi się podoba. Pierwsza rzecz, krótki, opleciony kabel. I to, i to, to właśnie o tym ja zawsze mówię. Ja wiem, że czego się czepiam, ale no naprawdę kable przy wentylatorach od kulerów nie powinny być długie. Tutaj jest krótki i to jest naprawdę na duży plus. Oczywiście mamy żel tutaj, aby wilgoć nam się nie dostawała. Mamy zabezpieczoną gąbką nasze finy na kulerze. Wyjmijmy sobie kuler. Naprawdę powiem Wam szczerze, że pokaźnych rozmiarów. Zobaczmy. E, także naprawdę pokaźnych rozmiarów ten kuler jest, dość ciężki. Co mi się podoba, ładnie bardzo zakończone rurki cieplne, także tutaj duży plus za to. Finy rozstawione od siebie są naprawdę bardzo szeroko, także nie będzie potrzeba wysokich obrotów wentylatorów. Mamy pięć grubych, ośmiomilimetrowych, słuchajcie, rurek cieplnych. Jak mówiłem wcześniej, one mają styk bezpośredni tutaj z, z naszym procesorem, także naprawdę potężna podstawa, muszę Wam powiedzieć. Od razu mamy ten braket tutaj, ten, tą ramkę zainstalowaną montażową, nie musimy się martwić o jej zainstalowanie. Także tak to wygląda z tej strony. Tutaj mamy dodatkowy radiator na podstawie kulera, słuchajcie, tak aby jeszcze bardziej lepiej odprowadził nam ciepło. Także tak to wygląda. Ja teraz Wam pokażę, e, zostańcie ze mną chwilę, pokażę Wam, jak zamontować wentylator tutaj na tym kulerze. Naprawdę bardzo prosta sprawa. W celu zamontowania wentylatora potrzebne będą nam te kołki gumowe, o których mówiłem. Trzy już mam zamontowane. Natomiast tutaj mamy takie wycięcie, zobaczcie, wpychamy ten kołek tutaj, wkładamy w to wycięcie. Jesteśmy gotowi do zamontowania naszego wentylatora. Także stawiamy sobie kuler, bierzemy wentylator w takiej pozycji, jakiej chcemy ustawić, żeby na przykład kabel było, tutaj był z tej strony, e, łatwo podłączyć, żeby go było do e, złącza na płycie głównej. I przepychamy sobie tutaj te kołki przez otwory w, w, tutaj w, w wentylatorze i energicznym ruchem pociągamy dość mocnym, tak aby zabezpieczyć te gumowe kołki na miejscu. To samo robimy tutaj z dolnymi. Także musimy tutaj tylko trafić w otwory. Przeciągamy. Tutaj tak samo. I załatwione. Także mamy wentylator zamontowany, słuchajcie.
I słuchajcie, on, również te kołki będą nam e, izolowały wibracje, także tutaj też one takie zadanie spełniają. Mamy wentylator ładnie zamontowany, tak się prezentuje nasz kuler z wentylatorem. Naprawdę podoba mi się góra tutaj tego, zakończenie tych rurek cieplnych. Jeszcze raz do tego wrócę, bo naprawdę fajnie jest to zrobione. Także naprawdę kuler jest potężny, powiedziałbym, jak na jednowieżową konstrukcję. Tyle na mnie dzisiaj. E, oczywiście będą testy i recenzje, o których wspomniałem wcześniej. Także na to Was zapraszam. E, pozdrawiam i do następnego razu.